A my, drodzy Państwo, spoglądamy na finalne dane dotyczące inflacji C P I. Mamy nieznaczną zmianę. Mówię nieznaczną, bo inflacja nadal w celu. O ile prognoza i wstępne dane zakładały dwa i cztery dziesiąte, aktualnie inflacja C P I, czyli inflacja konsumencka, dwa i pięć dziesiątych. Natomiast, drodzy Państwo, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko na ten temat porozmawiać z moim gościem, doktor Piotr Arak, główny ekonomista Velobanku. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie doktorze, no delikatna niespodzianka, ale powiedzmy sobie wprost, nadal jesteśmy w celu Narodowego Banku Polskiego.
Te, można powiedzieć, że nawet równo w celu naszego banku centralnego, więc te dwa i pół procent to nadal jest mniej niż zakładał konsensus makroekonomiczny, czyli dwa i sześć te miesiąc temu.
Mhm.
W związku z tym nadal to są dobre dane. Lekka korekta przez Główny Urząd Statystyczny, która często się zdarza, o jedną dziesiątą punkta procentowego. Może te dwa i cztery w takim układzie zobaczymy w grudniu zamiast w listopadzie i raczej ta dynamika inflacji jest no, opadająca, więc dobra informacja dla, dla konsumenta, dobra informacja też dla kredytobiorcy.
Mhm. A co taka informacja oznacza między innymi dla Narodowego Banku Polskiego? No i oczywiście, umówmy się, Rada Polityki Pieniężnej, ta przypomnijmy, obniżyła przecież na ostatnim posiedzeniu stopę procentową o dwadzieścia pięć punktów bazowych. No, z jednej strony było trochę zaskoczenie, no bo rzadko kiedy to się zdarzało, że w grudniu te stopy były obniżane, prawda? Ale z drugiej strony przecież mieliśmy dane, które sprzyjały. Inflacja C P I na poziomie dwa i cztery dziesiąte. Z drugiej strony mieliśmy przecież P K B trzy i osiem dziesiątych, dużo lepiej też od prognoz.
Tak, dodajmy do tego jeszcze płace, które zaczęły lekko, czyli ta dynamika płac lekko opadać, mieliśmy sześć przecinek sześć. W związku z tym rzeczywiście te czynniki skłaniają Radę Polityki Pieniężnej do dalszych obniżek stóp procentowych. I może jeszcze w przyszłym miesiącu, czyli w styczniu, może też nie w marcu, a może nie w lutym, ale może w marcu zobaczymy kolejną decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Wydaje się, że te najbliższe parę miesięcy, zwłaszcza to, kiedy Główny Urząd Statystyczny będzie lekko modyfikował wagi związane z tym, co kupujemy, jak często, jak duży udział stanowią te elementy naszego koszyka inflacyjnego, no to pomoże poczekać jeszcze na przykład do marca z kolejną decyzją o stopach procentowych, natomiast ta ścieżka już jest jasno obrana.
Mhm.
Mieliśmy bardzo duże obniżki stóp procentowych, zwłaszcza na tle regionu w ciągu dwa tysiące dwudziestego piątego roku i będzie kontynuacja w dwa tysiące dwudziestym szóstym.
Mhm. No właśnie, bo wcześniej analitycy, a też ostatnio w ubiegły piątek na naszej antenie Henryk Wnorowski, przecież członek Rady Polityki Pieniężnej, mówił o tym, że ten najwcześniejszy moment na kolejną obniżkę to marzec. A jak pan sądzi, czy może zdarzyć się mimo wszystko jakaś przestrzeń, jakie dane by temu sprzyjała, żeby jednak Rada zdecydowała się na wcześniejszą obniżkę?
Jeżeli zobaczymy brak wzrostu wskaźnika inflacji w tym odczycie styczniowym, który zobaczymy w lutym, i rzeczywiście te dane będą pokazywały radykalny spadek. No może też te dane za grudzień by były już takie wybitne, no to znaczy, żebyśmy zeszli poniżej dwóch procent, ale chyba się na to nie zanosi. No to też by skłaniało nawet w styczniu Radę Polityki Pieniężnej do podejmowania decyzji, bo proces dezinflacyjny byłby bardzo, bardzo radykalny. Natomiast no, niska inflacja na początku roku, sięgająca właśnie dwóch procent, dwóch i pół, może dwóch i czterech, bo zakładamy, że ona le-, jednak lekko wzrośnie, też mogłaby być sygnałem o tym, żeby podjąć decyzję w lutym. Styczeń bym raczej wykluczał, ponieważ będziemy wiedzieli jeszcze za mało o gospodarce.
Mhm. No dobrze, a biorąc pod uwagę to, co do tej pory już wiemy, co ciągnie inflację w dół?
No jak widzimy nawet w tych wskaźnikach, no są to ceny <clears throat> energii, surowców energetycznych, które wykorzystujemy. Jedyne w zasadzie, co je podbija, to gdzieś tam te ceny warzyw sezonowo, które wzrosły. No i to będzie czynnik, który będzie jeszcze w ciągu przyszłego roku bardzo dezinflacyjny. Spodziewamy się dalszych spadków cen ropy na globalnych rynkach, o ile OPEC jakoś drastycznie nie ograniczy sprzedaży ropy na rynku globalnym. Dodatkowo mamy potencjalny czynnik dezinflacyjny dla gospodarki globalnej, jakim jest porozumienie między Rosją a Ukrainą. Jeżeli by do tego doszło i część z tych zapisów umowy, która została, czy punktów umowy, które zostały zaprezentowane w mediach przez stronę rosyjską, czyli włączenie z powrotem Rosji do wymiany handlowej globalnej, oznacza to, że ropa uralsowa, ropa rosyjska znowu by płynęła do części konsumentów na świecie. No i to tak samo legalnie, tak samo byłoby z rosyjskim gazem. I to był taki czynnik bardzo dezinflacyjny. Wtedy w Polsce moglibyśmy łatwo zejść ze wskaźnikiem inflacji w granicę półtora procent, gdyby coś takiego się wydarzyło, gdybyśmy mieli aż tak duży pozytywny szok energetyczny zamiast negatywnego jak w dwa tysiące dwudziestym drugim.
No dobrze, to w takim razie, panie doktorze, proszę powiedzieć, jak ta sytuacja będzie się kształtować w związku z nowymi regulacjami dotyczącymi energii? Przecież będziemy mieli nowe ceny. Pytanie, jak na to może faktycznie rynek zareagować? Jak to się odbije na naszej gospodarce? Jak to się odbije na nas?
No, jeżeli chodzi o regulację Urzędu Regulacji Energetyki, czyli te ta-, taryfy na energię, które jeszcze końcówkę tych taryf będziemy poznawali w ciągu tego tygodnia, no to istotnie jest tak, że one mogą nam podbić rachunki. Natomiast dzisiejsze ceny na kontraktach terminowych, w związku z tym, czego spodziewa się rząd, czy można spodziewać się po decyzjach U R E, są korzystne dla konsumenta. U R E musiałoby podnieść te taryfy w stosunku do roku poprzedniego, żeby te ceny energii nam drastycznie wzrosły w stosunku do obecnego mechanizmu mrożenia. W związku z tym nie spodziewamy się jakichś istotnych wzrostów ceny energii. To, co może wzrosnąć, to są opłaty dodatkowe, które także U R E musiałby zaakceptować. Natomiast w ostatnim czasie zarówno urząd, jak i rząd zaczęły spotykać się, żeby dyskutować na temat tych opłat dystrybucyjnych, opłat mocowych, czyli tych dodatkowych kosztów, które mamy w rachunku energetycznym, które dzisiaj są stosunkowo wysokie i wzrosły w ciągu ostatniego roku dosyć istotnie, no i stanowią bardzo dużą część przychodów firm dystrybucyjnych. No i wypadałoby, żeby obniżyć rachunki energetyczne dla przeciętnego gospodarstwa domowego w Polsce, gdyby te opłaty po prostu zostały obniżone.
Mhm. Ja tak sobie zerkam na to, co opublikował GUS. No i teraz tak, zestawiając wszystko ogółem, w listopadzie, w porównaniu oczywiście z poprzednim miesiącem, największy wpływ na wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych, o którym przecież mówimy, miały wyższe ceny w zakresie transportu oraz żywności. No i patrzymy sobie na to, co faktycznie zostało wyszczególnione, czyli mamy tak, mamy paliwa, oczywiście warzywa, ale też zaopatrywanie w wodę, mamy gastronomię, mamy pieczywo i produkty zbożowe. Czy jest w ogóle szansa na przestrzeni najbliższych miesięcy, że to się zmieni?
Usługi będą drożały, bo jak spojrzymy sobie nawet na ten wskaźnik cen usług, który jest publikowany, to nawet w tym odczycie przy dwóch i pół procenta mamy pięć przecinek trzy procent wzrostu cen usług. I to jest taka rzecz niepokojąca. Ja na to zwracałem uwagę już kilka miesięcy temu, że pomimo tego, że mamy dezinflację dosyć szybką, to ceny usług nadal utrzymują się w tempie powyżej pięciu procent. A to jest zależne od wzrostu wynagrodzeń, czyli nadal kiedy wynagrodzenia rosną nam w tempie sześć przecinek sześć procent, nawet pięć procent, produkty, które zależą od wzrostu płacy minimalnej, od wzrostu kosztów godzinowych pracy, będą tymi, które będą po prostu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku także drożały istotnie. I jeżeli zaczęliśmy jako konsumenci dzisiaj kupować więcej produktów usługowych, czyli częściej korzystać z restauracji, chociaż tego aż tak bardzo nie widać, ale załóżmy, żeby tak było, częściej korzystać, nie wiem, z dentysty, no to wtedy byśmy zobaczyli istotniejszy, wyższy udział usług i także wyższy wskaźnik C P I, podobnie jak w Europie Zachodniej.
Mhm.
Czyli gdyby ta struktura konsumpcji była bardziej na, na tą kategorię usług wrażliwą, ale to jest niepokojące, to znaczy, że mamy proces dezinflacyjny, a te usługi jeszcze nadal drożeją w tempie pięciu procent w porównaniu do roku zeszłego.
Mhm. I tu stawiamy kropkę. O inflacji konsumenckiej, która jest na poziomie dwa i pięć dziesiątych procent, rozmawiałam z doktorem Piotrem Arakiem, głównym ekonomistą Velobanku. Dziękuję panu bardzo serdecznie.